Akcję przeprowadzała Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza. Akcja była przeprowadzona pod trzema kościołami w naszym mieście, po każdym ze mszy. Cel działania: pudełko <clears throat> życia, nieduży pojemniczek plastikowy, w którym znajduje się instrukcja obsługi, jak również kartka, na której umieszczone są najważniejsze informacje dotyczące stanu zdrowia osoby mieszkającej samotnie.
Jak również dane do poinformowania osób bliskich. Potrzebne w celu, gdy ratownicy medyczni wchodzą do e, mieszkania, osoba może być nieprzytomna bądź utrudniony kontakt logiczny z daną osobą, tak? Jeżeli takie pudełko się znajduje w lodówce, bo taki jest cel, by się znajdowało ono w lodówce ze względu na to, że większość społeczeństwa posiada lodówkę w mieszkaniu, natomiast na lodówce jest naklejka druga identyczna, to takie pudełko z informacją się znajduje w lodówce, ratownik medyczny <clears throat> może wziąć, wyczytać najważniejsze informacje.
Wypadek. Samochód bojowy Straży Pożarnej, włączone światła alarmowe, obok na drodze przewrócony rower. Nieco dalej worek przykrywający zwłoki. Taki widok zawsze niesie przeszywający dreszcz emocji i przerażenia. Przejeżdżamy, ale czy to nieszczęście, jakie widzieliśmy przed chwilą, skłania nas do myślenia, do refleksji nad tym, jakim jestem kierowcą, jakie są moje drogowe grzechy, czy moja jazda jest zawsze zgodna z przepisami? Opisany powyżej wypadek tym razem to jedynie inscenizacja, jaka miała miejsce dwudziestego trzeciego czerwca bieżącego roku na trasie Porszewice-Konstantynów Łódzki. Sytuacja przedstawiająca wypadek oraz banery „Droga nie zabija, zabija kierowca”, prędkość zabija, bo jechałem za szybko, to inicjatywa O S P Konstantynów.
Przeprowadzamy akcję happeningową pod tytułem Włącz Myślenie dwa tysiące szesnaście. Dzień dwudziesty trzeci został wybrany akurat tak be, nie bez pomyłki, ponieważ jutro mamy zakończenie roku szkolnego i rozpoczęcie wakacji przez młodzież. Dlatego też przygotowaliśmy takie, taką akcję happeningową polegającą na tym, że stoją wozy Straży Pożarnej w włączonych światłach alarmowych. W pobliżu jest położony manekin, który jest przykryty czarnym workiem, informującym o jakimś zdarzeniu tragicznym. Ma to wywołać u kierującego pojazdem e, refleksję e, oraz, że doszło do jakiegoś tragicznego zdarzenia. Po przejechaniu stu i dwustu metrów są rozwieszone banery w jedną i w drugą stronę, e, więc kieru-, kierujący mogą uzyskać informację o tym, że to jest akcja, e, tak jak tutaj widzimy, prędkość nie zabija, zabija kierowca. Więc chodzi nam przede wszystkim o to, żeby mm, kierowcy troszeczkę przemyśleli swoje postępowanie na drodze. Miejsce y, akcji happeningowej też nie jest bez znaczenia, ponieważ y, przyjeżdżamy tutaj do y, zdarzeń, do kolizji, do wypadków. Mieliśmy również tutaj zdarzenia niestety śmiertelne, dlatego wybraliśmy to miejsce ze względu na to, że może wpłynie to troszeczkę na zmniejszenie ilości tych, tych zdarzeń śmiertelnych.